To powinien być wyścig z czasem. Choćby tu na Gierkówce, której 80 kilometrów zmienia się w drogę ekspresową. Wszystko ma być gotowe, uwaga, na 7 dni przed Euro 2012. Do tego czasu kierowcy sporo tu wycierpią.
Za dużo jest po prostu naraz zrobione. Zamiast zrobić to etapami, to najlepiej rozwalić całą drogę i do widzenia, nie? A ty kierowców się martwi, jak dojechać z towarem.
W budowie i remontach jest dziś 1500 kilometrów dróg. To najwięcej w historii, chwali się rząd. Chwalił się dziś i premier podczas wizyty na Ukrainie, choć nie wszystko, co miało być, będzie.
Kryzys finansowy część planów kazał nam skorygować.
Skorygować, czyli odłożyć na później. To, co ma być wydane i zrobione w tym roku, też jednak nie poraża tempem. Po pierwszym kwartale plan jest wykonany w 3%.
Mamy kolejne opóźnienia w oddawaniu dróg, a jak mamy opóźnienia w oddawaniu dróg, nie mamy pieniędzy z refundacji z Unii Europejskiej i nie możemy za te pieniądze rozpocząć budowy kolejnych dróg.
A takie pieniądze z Unii na drogi mogą się już nie powtórzyć. Czas liczy się więc bardzo. Przez srogą zimę sporo go straciliśmy, stąd według rządu słaby wynik.
Zazwyczaj pierwszy kwartał, jeżeli chodzi o wykorzystanie środków ze względu między innymi na warunki atmosferyczne, jest zawsze gorszy.
W poprzednich latach było podobnie. Ostatecznie w ubiegłym roku udało się wykorzystać zamiast 31 miliardów 19. To 60% planu.
Wszystko dzieje się dokładnie tak, jak to zostało zaplanowane i nie ma podstaw najmniejszych do tego, aby twierdzić, że jakiekolwiek pieniądze mogą nie być wykorzystane na czas, a tym samym mogą być stracone.
Pod warunkiem, że rządowe plany są realne, na razie zakładają rekordowe wydatki na drogi. 31 miliardów złotych. Takich pieniędzy i planów nigdy nie było i zdaniem opozycji nie będzie.
Wlecą w powietrze w następnych miesiącach tego roku.
Na razie wiadomo, że na Euro nie pojedziemy autostradą do granicy z Ukrainą i na południe Polski. Te inwestycje mają być gotowe już po mistrzostwach. Według planów rząd idzie na rekord. Rekordowe pieniądze, rekordowa liczba kilometrów. Tylko tempo nie zapowiada żadnego rekordu. Agnieszka Mosór, Wydarzenia.